I jak? Działa ta maszyna, czy nie? Potrzebuję więcej czasu. Dosyć mam pańskich kłamstw. Moja cierpliwość niedługo się skończy.
Muszę porozmawiać z pańskim szefem. I to już!
Czy naprawdę nikt nie może wywiesić ostrzeżenia, że ławka jest świeżo malowana? No proszę tylko spojrzeć, no.
Nie możemy teraz wyjść. Szukają nas, a my rzucamy się w oczy.
A ja mam genialną myśl, świetną myśl.
Gdzie wyście byli? I co to jest?
Willst du diese Ferien Abenteuer, das ist gar nicht schwer. Hast du Lust auf Strand und Lagerfeuer, komm mit uns ans Meer.
Tom Mateusz Weber. Anna Maria Pawłowska.
Du hast Freunde dort, die alles teilen, sie stehen hinter dir.
Liv Martyna Kowalik. Flo Michał Podsiadło. Wiktoria Aleksandra Domańska.
Es gibt keine Chance, sich zu langweilen hinter dieser Tür.
Jack Stefan Pawłowski. Ryszard Sławomir Pacek, Ruth Anna Sroka-Hryń, Leny Michał Piela.
Hotel 13, check hier ein und du bist nie allein. Hotel 13, sei bereit für unsere Reise durch die Zeit. Hotel 13, check hier ein und du willst nie mehr gehen. Such mit uns das Zimmer und find raus, was ist geschehen. Check ein ins Hotel 13.
Hotel 13.
Co wy sobie do licha ciężkiego wyobrażacie? Tu wszystko stoi na głowie. Cały hotel od godziny pogrążony w chaosie, a wy? Urządzacie sobie karnawał.
To właśnie dlatego, no, pomyśleliśmy, że rozbawimy tym gości w hotelu. Chcieliśmy...
Do roboty, ruszać się. Ty robisz pranie? Ty pomagasz gościom w lobby głównym? Ty...
Na pomoc! W 15 impreza w bąbelkach wymknęła się spod kontroli.
Co? To ja! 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 To znaczy, chętnie pomogę opanować sytuację.
Ty pomagasz Wiktorii. I nawet nie myślcie o chwili przerwy, dopóki wszystko się nie uspokoi. I przebierzcie mi się w stroje służbowe.
Tak, panie dyrektorze.
Co tu się stało?
Lukas zostawia po sobie pianę i zgliszcza. Totalna katastrofa!
Lukas?
To młodszy kuzyn naszego Flo. Musimy się z tym uporać, pomóc Flo. A wy czemu tak wyglądacie? Pojechaliście na zakupy <laughs> w przeszłość?
Już kończysz?
Tak.
Flo, ty jesteś pewny, że tu biega jeden mały chłopiec, a nie 17? Hotel wygląda jak pole bitwy.
Co on znowu zrobił?
Pomijając sprawę piany i farby, powiesił bieliznę pani Lilberg na lampach na całym pierwszym piętrze.
Co?
Ale to jeszcze nie jest najgorsze. Moje włosy. Jak ta piana zniszczy mi końcówki, to...
Wiktorio, spokojnie. Zaraz ogarnę całą sytuację, przyrzekam. Dobrze?
Mieliśmy dużo szczęścia. Jakby dyrektor zobaczył nas 2 sekundy wcześniej.
Dlaczego Magellan prosi nas o pomoc?
Chyba nic szczególnego mu nie grozi. Stwierdziłaś to na podstawie butów?
Wiemy tylko, że pracuje dla Leopolda z przeszłości. Może to ma znaczenie. Może to dlatego.
Ale że co, dlatego?
Nie twój interes.
Nie byłbym tego taki pewny, kolego. Mam cię na oku. Aha.
Usłyszał coś? Dlaczego były szef nas tak obserwuje?
Też się dziwię. W każdym razie teraz musimy pracować na piątkę.
Sztuczna szczęka pani Herlagen zniknęła. Ale za to odnalazła się na szczęście ta młoda para z pokoju numer 9. Ktoś ich najwyraźniej zamknął w łazience. A państwo Oberfeldowie mają fioletowego kota. To niedobrze, panie dyrektorze. To nam zaszkodzi.
Jednak panią to bawi, prawda? Proszę, żeby pani znalazła rozwiązanie tych problemów.
Tato, Tom, Liv i Anna mówili o kimś, kto potrzebuje ich pomocy. Trochę to podejrzane, prawda?
Nasz hotel wygląda jak pobojowisko. Zwierzęta wbrew ich woli farbuje się na liliowo. Tapety odchodzą od ścian pod tsunami z piany, a ty co? Zajmujesz się jakimiś rojeniami, podejrzeniami, chociaż nic się nie dzieje. Wiesz, na czyim powinieneś być tropie? Tego kryminalisty, który usiłuje zrujnować mój hotel. Dopóki nie masz przeciwko nim jednoznacznego dowodu, zostaw mnie proszę w spokoju. Zrozumiałeś?
O, <laughs> przepraszam. O, Lukas!
Panie Flo!
Lukas, czyje to zęby? Oddaj. Chodź tu, Lukas. Lukas! Oddawaj. Nie bądź dziecinny, nie bądź... Lukas! Chodź, chodź tu wreszcie! Oddaj, oddaj mi to!
Mam już dość. Jesteś po prostu beznadziejny. Nie dziwne, że matka z tobą nie wyrabia.
Jesteś taki sam jak ona! Nienawidzę cię!
Lukas...
Imponujące! Ile może nabroić taki mały kuzyn w parę godzin?
Jest więcej ofiar? Czy uratowaliśmy już wszystkich? Fajne okulary. Pomalować takie twoje?
Halo, czy mi też ktoś pomoże?
Oczywiście, już idę.
O!
Wybacz.
Przepraszam. O, masz tu farbę.
Ludzie, ja sam sobie nie poradzę, bo Lukas...
Uspokój się. Co się stało?
Widzieliście mojego kuzyna?
Nie, przykro mi.
No, weź powiedz, co...
Przykro mi, proszę pani. Wiem tylko, gdzie są moje własne zęby. Ale jeśli je znajdę, na pewno natychmiast je dostarczymy.
Widziałeś gdzieś Lukasa?
Nadal nie ogarnąłeś misji dorwać kuzyna?
<laughs> Prawie, ale gdzieś przepadł i nigdzie nie mogę go znaleźć.
Co się stało?
Strasznie się na niego wkurzyłem, a on uciekł ode mnie. Dlaczego jestem takim idiotą? <laughs> Przynajmniej sytuacja nie może się już pogorszyć. <laughs> O nie, jednak może to dzwoni jego matka. Hej, cześć, ciociu. Nie, skąd, jasne, radzimy sobie. <laughs> Tak. Za jakąś godzinkę? Tak, dobrze, świetnie, jasne. Dobra. Tak, tak. No dobra. Cześć. Cześć. To już po mnie. Chcę go odebrać już za godzinę.
Flo, musisz zachować spokój. Jak wszyscy pójdą go szukać, Tom, Liv, Anna, my, to w końcu go znajdziemy. Jack, możemy porozmawiać? Potrzebna mi pomoc przy jednej rzeczy.
Wiesz, byłoby prościej, gdybyś wprost powiedziała, co to za rzecz.
Dobra, słuchaj. Flo miał pilnować młodszego kuzyna i on trochę, sam widzisz, co tu narobił. Tak czy siak Flo się strasznie zdenerwował, a jego kuzyn zwiał i nie możemy go znaleźć.
Czekaj, to wszystko sprawka Flo? Poczekaj, aż mój tata się o tym dowie.
Jack, proszę nie mów nic ojcu. Błagam. Proszę, żebyś nas krył jakiś czas. Wtedy twój tata się nie zorientuje, że wyszliśmy go szukać. Proszę, Jack.
Dobra, pomogę wam.
Tak? Jesteś kochany!
Już kończę. Może znowu wycieczka w przeszłość.
Ludzie! Impreza w pianie jest super ekstra!
A nie miałaś czasem pracować?
Owszem, i właśnie pracuję. Pani spod 17 ma taką samą fryzurę jak ja. Ha, patrzcie! Super!
Tom, Anna, Liv. Już możecie przerwać pracę. Musicie pomóc Flo odszukać jego kuzyna. Możecie mi zaufać. Nie powiem o tym tacie ani słowa.
Okej, gdzie mamy szukać Flo?
Na zewnątrz, na plaży.
Dobra, chodźmy.
Dzięki, Jake. Dziękuję.
Proszę bardzo, Floppy.
Ludwik! Lukas, Liv, to Lukas!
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 Lukas! Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Biedny Flo. Ale że Jack nas puścił? Bardzo dziwne.
Lukas!
Lukas! Gdzie jesteś?
Lukas!
O, jeny, jestem głupim leszczem.
Bzdura, wcale nie. Przecież niemożliwe, żeby taka panna jak ja kumplowała się z leszczem. Powiedziałeś mu tylko prawdę. Chodź.
O nie! Muszę tam lecieć! Lukas, wszystko gra?
Dlaczego przyszedłeś mnie szukać?
Dlaczego przyszedłem cię szukać, bo się o ciebie martwię?
Co ty?
Oczywiście, bardzo mi na tobie zależy.
Przepraszam za wszystko.
Dziękuję wam bardzo, bez was nic by się nie udało.
Przytulaski!
Tom Kepler. Teraz cię mam.